Nowością na rynku wydawniczym jest kolejna pozycja książkowa Andrzeja Grzyba, a konkretnie album pod tytułem Uroda Kociewia.
Oprócz tego, że pisuję o, o Kociewiu, czasem są to prozy, czasem są to wiersze i robię tak od bardzo dawna, bo od połowy lat siedemdziesiątych. To też czasem robię zdjęcia Kociewia. I z tych zdjęć niekiedy układają się albumy. Oto jest całkiem nowy album, w którym są moje zdjęcia przedstawiające pejzaż, naturę, przyrodę Kociewia. Opracowanie graficzne, układ, pomysł to oczywiście kolega Lichy. On już poprzedni mój album robił i bardzo mi się to podobało i teraz poprosiłem, aby Olek Lichy zrobił nowy album.
Album zawiera zdjęcia przedstawiające Kociewie wykonane przez okres kilku lat.
Tu są zdjęcia z kilku lat, oczywiście wybrane. Nieraz robi się przecież sto zdjęć, a z tych stu tak naprawdę za dobre uznaje się tylko jedno.
Wstęp w albumie jest napisany w trzech językach, stąd też pozycja ta może być doskonałym prezentem lub materiałem promocyjnym naszego regionu. Miłośnicy przyrody i naszego regionu będą mogli, jak twierdzi autor, docenić urodę Kociewia.
Wstęp, który wyjaśnia co nieco o naszym regionie, jest w trzech językach: polskim, angielskim i niemieckim. My cały czas musimy szukać dobrego sposobu na promowanie regionu i ten album jest dla naszych gości, dla tych, którzy przyjadą na Kociewie albo Kociewiem się zainteresują, ale też jest dla nas, dla Kociewiaków, bo my często sami nie wiemy, co posiadamy. Stoimy w przecudnym miejscu i nie potrafimy jakby tego uroku, tej urody dostrzec. Więc próbuję tutaj pokazać, że nasz region naprawdę jest piękny. Czasem jest to szczegół, mały ptaszek. Czasem jest to pejzaż, taki sierpniowy, z mgłami. Te zdjęcia bardzo różne są, ale pokazują całe Kociewie. O, tu mamy fragment pejzażu spod Skarszew. Tu mamy drogę koło Łobozina. A tu przepiękną płomykówkę, sowę. Mało kto widział tą sowę z bliska. No to przepiękny ptak, choć bardzo groźny i drapieżny. Zachęcam do tego, żeby cenić to miejsce, w którym żyjemy. Tak jest piękne, powinniśmy je szanować, dbać o to, żeby ta przyroda była ciągle żywa. Bo przecież czy my chcemy, czy nie, jesteśmy fragmentem tej przyrody. Jesteśmy częścią przyrody. Mamy naprawdę przepiękny region. Tylko musimy to widzieć, zobaczyć i docenić. Tym albumem próbuję do tego namówić.
Autor nie wyklucza, że w przyszłości powstanie wystawa z fotografiami znajdującymi się w tym albumie.
Może za jakiś czas będzie też wystawa związana z tym albumem. Może zechcą Państwo przyjść i po prostu kilka pięknych krajobrazów czy kilka zgrabnych ujęć zwierząt żyjących tuż obok nas po prostu obejrzeć.